Siema, to ja, Tomix dwieście osiemdziesiąt siedem, a w tym filmie ponownie zajmujemy się Let's Play z Blood Fresh Supply. Zapraszam. Więc zaczynamy w miejscu, gdzie skończyliśmy, czyli w pociągu. Oczywiście rozbiliśmy, roz, rozwali, rozbiliśmy pociąg.
This promises to be fun.
Teraz jesteśmy w karnawale, nie wiem. Karnawał, tak. I w tym, spoiler, uwaga, w tym poziomie jest wejście do sekretnego poziomu. Jest wejście. Więc, żeby tam się dostać, zrobimy parę kroków, więc wam pokażę, jak dostać się do tego poziomu, jak tam wejść. Więc zapraszam. Więc yy, i oczywiście tu mamy grupę zombiaków, które są... Oczywiście zabijamy ich podwójnym strzałem. Oczywiście zabijamy, zabijamy mima.
I hate mimes.
O, i tu mamy y, grę. Oczywiście jebnij z dynamitu. O, i fajna nagroda. Nasionko życia.
Hmm, this is better than Kool-Aid.
I nasza postać nawiązuje, jak to mówi z swojego dialogu, nawiązuje do, e, uwaga, do pewnego napoju w Stanach Zjednoczonych, który jest popularny tylko w Stanach Zjednoczonych. Ja się nigdy nim nie spotkałem w moim życiu. Naprawdę. Walimy głowę tam. Będzie problem, ale oczywiście zobaczmy. A nie, nie chcę się tego robić. I tu mamy buty skoku. Jak tak to się nazywa, nie wiem. Jeśli tak, to ja po prostu yy, mówię przetłumaczoną wersją. Zabijamy kultystów tu. Mam, wiem, że mam yy, pistolet maszynowy, ale ale póki co wolę używać yy, no karabinu. Oczywiście walimy tu też dynamita. I to, i tu, i tu zdobywamy oczywiście e, niewidzialność.
Oh, I want it, I want, I want, I want, I want. No one wants to play with me.
I to jest amunicja dla strzelby. I tutaj będzie nawiązanie do pewnego filmu, dosyć starego filmu. O, i tu mamy tą jebaną rękę. Kurwa, jak ja ich nienawidzę, tych rę- rąk. Rąk Bony oczywiście napierdalałem jak pojebane.
Pathetic insect.
Ale na razie zobaczmy tu. Oj, tu mamy y, grupę kultystów. Oczywiście za... pozbędziemy się ich.
I want Jojo. I want Jojo. Jojo. Jojo.
Oczywiście nasza postać tutaj teraz, uwaga, nawiązuje do pewnego filmu. Nie, nie nawiązuje tutaj do anime JoJo Bizarre Adventure, nie nawiązuje do tego anime. Bo oczywiście chyba każdy to, pewnie większość wie, myśli o tym anime, ale to nieprawda, to nie nawiązuje do tego anime. Więc przepraszam bardzo, fani anime. Przepraszam. I tu będzie pewien sekret. Tylko nie pamiętam gdzie. Oczywiście będę napierdalał dynamitem. A nie. O, o nie. Dobra. Idziemy teraz po ten klucz, który bardzo jest potrzebny.
Whoa.
I tu będziemy musieli iść po linie. Mamy klucz.
Ta-da.
I teraz powinniśmy iść z powrotem. Wracamy. I tu chyba powinno być coś, co pozwoli nam się dodać do tego sekretu. Nie wiem. Ja nie pamiętam do ciula. Ale dobra. Idziemy teraz gdzie indziej. A nie, idziemy tam. Hmm. Teraz idziemy tam, zabijemy kultystę. Zdobywamy amunicję, wypierdalamy przez okno.
Locked, locked.
Oczywiście idziemy...
Locked.
Idziemy najpierw tu, by zdobyć klucz, bo oczywiście to będzie bardzo ważne. Ten klucz będzie bardzo ważny do dostępu do sekretnego poziomu. Oj, tu mamy oczywiście power-upa, który nam pozwala odbijać strzały od przeciwników. Bardzo potężna broń.
Te szczury mnie wkurwiają do kurwy nędzy. Dobra. Idziemy tam chyba. I tu będzie y, wyrzutnia napalmu. Oczywiście wyrzutnię napalmu można zdobyć wcześniej, w pierwszym y, poziomie epizodu pierwszego. Można zdobyć w tym epizodzie. W pierwszym poziomie. Ale jeśli oglądałeś czy oglądałaś y, mój poprzedni film, to pewnie pokazałem, jak, jak zdobyć to, um, tą wyrzutnię napalmu, ale na razie to nieważne. Idziemy dalej. Idziemy teraz tam. I tu będzie gargulec. Teraz, jak skoro mamy wszystkie klucze, to te klucze będą nam potrzebne. Serio, będą nam potrzebne do dostania się do sekretu. Tylko nie pamiętam, gdzie było wyjście. Więc to ważne, by, by wiedzieć, gdzie są wszystkie klucze. Bo oczywiście jak grałeś lub grałaś w Blood, to pewnie wiesz, gdzie są wszystkie klucze. To nie jest aż tak, takie skomplikowane. Ale okej, wracając do tematu, to chyba muszę znaleźć wyjście. Okej, idziemy tam chyba. Bo chyba źle poszedłem. O, tutaj będzie wyjście. I a propos, jak zagramy w te wszystkie gry, to możesz zdobyć naprawdę y, dobre rzeczy. Ale mi się nie chce robić z tymi głowami, bo to będzie trochę trudne. Oczywiście kultyści wypierdoli cały most w powietrze, więc jebnitów, tu, tu będzie we, wyjść, wejście do sekretnego poziomu. I muszę skakać po tych deskach, by tam się dostać, bo czy się gra... Oczy się spadłem znowu. Oczy się spadłem jak zwykle i chuj.
Dajcie chwilę, bo... Dobra, już po chwili dostałem się. I tu jest wejście do sekretnego poziomu. I tu macie jakieś tam power-upy. I uwaga, ważne! Żeby dostać się do sekretnego poziomu, musicie e, wklepać kombinację tu wszystkich kluczy, czyli nóż, nóż, oko, księżyc. I tak dostajecie się do sekretnego poziomu w grze. A więc ten sekretny poziom e, będzie e, po prostu jakąś atrakcją, czy coś w tym stylu. I oczywiście e, to będzie ważne, a propos, ważne to będzie, by się dostać. Bo to jest osiągnięcie chyba w każdym epizodzie.
Over the lips, through the gums, look out, tummy, here I come.
I chyba w każdym, jak będę, będziemy robić każdy epizod w tej grze, to wam pokażę, jak się dostać do każdego sekretnego poziomu w całej grze. Hej, dzieci! Musi być, musicie być aż tacy wysocy, by y, iść na tą przejażdżkę, nie wiem, chuj. Oczywiście ja to przetłumaczyłem oczywiście dla... Oczywiście większość zna angielski, co nie? O ja pierdolę. O chuj. Ja pierdolę. Oni... Oczywiście tu musimy pociągnąć za to. I lecimy z koksem. Oczywiście tu będzie spadek, więc musimy... Yy, przejść, idziemy tak teraz.
Ile będziesz chciał kotletów, jednego czy dwa?
Dobra, i teraz musimy tu polecieć. I oczywiście spadłem, ale jakbyśmy tak przeskoczyli, to byśmy musieli, pominęli ten, ten teraz ten etap, ale okej. Bo oczywiście się duszę, lol. Duszę się w grze.
I need a key. I need a key.
Oczywiście, żeby tam się dostać, potrzebujesz klucza czaszki. I oczywiście tutaj jest ten klucz. I teraz zacznie się ten... Yy, najgorzej zacznie się. Oczywiście zacznie ta najgorsza część, moim zdaniem. Oczywiście gram na najłatwiejszym poziomie trudności, byście nie widzieli, jak się wkurwiam na tą grę. Idziemy teraz tam chyba. O, i tu jest yy, otwór albo pęknięcie w ścianach. Walnijcie jakąś bronią wybuchową i dostaniecie się teraz tam, do, dokąd tu byliśmy. Ale to już mniej ważne. Ale to mniej ważne. I muszę teraz tu chyba przeskoczyć, coś w tym stylu. Okej. Ale pierdolnie. I tak się dostaniemy tam do innego poziomu. Więc okej. Mam nadzieję, że film wam się spodobał i mam nadzieję, że naprawdę e, pomogę wam zdobyć parę osiągnięć do Blood Fresh Supply i mam nadzieję, że wam spoko mija dzień. Ja się żegnam, cześć.